Jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. A ty idź do góry z głową, się nie przejmuj, co kto myśli. Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. I tych, którzy tylko z tobą, kiedy wyczują korzyści. Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. A ty idź do góry z głową, się nie przejmuj, co kto myśli.
Siedzę tak myślę sobie, kurwa mać, dlaczego, że jeden z drugim teraz chce moim kolegą być. Choć się nie zgadzam, to i tak na upartego. Wejdą mi w dupę, kiedy tylko ziom wyczują kwit. Jebać zawistnych, powtarzam w kółko. Patrzę cię w pyskim, rozpalam ziółko. Jebać ich wszystkich, niech idą w chuj stąd. Jebać zawistnych, jadę z dwulicową kurwą.
Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. I tych, którzy tylko z tobą, kiedy wyczują korzyści. Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. A ty idź do góry z głową, się nie przejmuj, co kto myśli. Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. I tych, którzy tylko z tobą, kiedy wyczują korzyści. Mordo jebać zawistnych, mordo jebać zawistnych. A ty idź do góry z głową, się nie przejmuj, co kto myśli.